Okulary babci! Położyła je tu wczoraj, kiedy czytała mi bajkę. Oj, niedobrze, bobrze.
Z drogi na pierogi. Tupu, tupu, tup.
Tupu, tupu, tup.
Pędzą nogi. Chmura, bura jak samolot goni mnie.
Goni mnie!
Ile kroków jest do babci, kto to wie?
Któż to wie?
I choć ruszam w drogę sama, będzie dumna ze mnie mama.
Tupu, tupu, tup, tupu, tupu, tup. Tupu, tupu, tup, tupu, tupu, tup.
O! I hopa! O, bo!
Miauciu!
Ojej!
Miau! Miau, ciurety, kto tak hałasuje? Miau! Kto mnie budzi? Miau, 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 miau. Co za ludzie? Miau! Miau!
Oj, oj, ja bardzo panią przepraszam. Ja nie wiedziałam, że ktoś tutaj śpi.
O. Hop. No, głodny jestem jak wilk. Mniam. Mniam.
Zjem cię, zjem. Zjem cię, zjem. Ja już to wiem. Zjem cię, zjem.
Oczy dlaczego są takie ogromne?
To od temperatury, słone.
A zęby? Zęby dlaczego są takie ostre?
Ostre? Wydaje ci się, kwiatuszku.
A nos? Nos dlaczego jest taki ogromny?
Dlatego, że mam straszną kicha.
Kichawkę mam.
Ajajajajajajaj. I wszystko przez te okulary.
Nieprawda, babciu.
No co?
To przeze mnie. Ale obiecuję, że się zmienię.
Nie, nie, wnusiu, nie zmieniaj się. Bądź sobą.